Cześć, jestem Etnomen. Jestem tutaj po to, żeby zachęcać ludzi do aktywnego udziału. Można robić wiele ciekawych rzeczy, na przykład wić wosze wiklinowe, można zobaczyć, jak żyją pszczoły w ulu przez takie specjalne okienko, można samodzielnie dekorować ciasteczka i można y, nauczyć się tańców ludowych. Sam y, aktywnie biorę udział.
Stanisław Socha, Paściszowa, gmina Zakliczyn nad Dunajcem. Dorzeźbiam to, co, co przyroda nie dorzeźbiła.
Władysław Raczek, kowal z Pisarzowej. Najważniejsza w kowalstwie to jest praktyka.
Cały sezon, czy przez miesiąc, czy przez półtora je, bo to jest jej też pokarm, bo część pszczoła nektaru zjada, żeby mieć energię, a część sobie magazynuje. Czyli zjada cały czas, cały czas to samo, czyli tak jakby człowiek jadł cały czas pomidory. Przez miesiąc pomidory i nic więcej. Nas tutaj zadymicie.
Uwielbiam takie klimaty. E, uwielbiam właśnie takie bluzki, takie etno.
Teraz na koniec naszej etnomanii przed Państwem zespół Miąższ.
Wyłączyłam telewizję. Nie znam się już nawet na modzie. Jakże pięknie jest tu w górze. Kaszanka i trakt królewski, statuetka z Jaruzelskim, sztyrki, pyrki i frykasy. Na krakowskim przedmieściu byli basy. Everybody, bąki, rowery, eski, pineski, gabinet czeski.